Gdzie ty wyleciałeś?
Nie wiem. Gdzieś się odbijam. Patrz, patrz, pa jak lecę.
U mnie ciebie nie ma.
Nie ma mnie?
Nie.
Czekaj, teraz będę na misiu, jeśli będę mógł przeżyć. O, widzisz?
Nie. Znikłeś u mnie.
Czekaj, wejdę jeszcze raz.
<laughs>
O, teraz jestem?
Tak.
Ale nie na długo. Właśnie wylatuję w kosmos.
I znowu wyleciałeś. O, jesteś.
I cześć.
A u mnie się bugujesz.
Bo ja się buguję.
I znowu <laughs> wyleciałeś poza mapę.
No nie, jak to możliwe? Dobra, chuj z tym.
<laughs> To jest piękne. Mogę tła zmieniać.
No.
A chyba już nie mogę.
Szaman pizda. <laughs>